Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Za opóźnienie raz wjedzie wyjątkowo na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No w tym momencie to tak do człowieka na sto procent nie dociera ta rzeczywistość, nie? To jednak prawie czterdzieści lat pracy, non stop jeździłem, nie? No z tego miejsca chciałbym życzyć kolegom młodszym, żeby też w takiej chwili w życiu doczekali bez problemów w jako takim zdrowiu.
A potrafi pan oszacować, ile kilometrów w swoim życiu przejechał?
W dawniejszych czasach to żeśmy na miesiąc robili w granicach osiem tysięcy kilometrów, nie? To dziesięć miesięcy i dwa razy równik objechany, nie?
A jakby miał pan z perspektywy czasu przez cały czas swojej pracy ocenić te zmiany, które zaszły na kolei, to jakby je pan ocenił?
No, w porównaniu do początku mojej pracy, a dnia dzisiejszego to dzień do nocy. Sprzęt innej generacji, joysticki, komputery, inne sprawy, nie? A tam wszystko ręczne, nie?
Co teraz? Jakie ma pan plany?
No w tym momencie trudno mi coś powiedzieć konkretnie, nie? No ale mam działkę, wnuki, trochę zajęcia będzie. No taki, ale nie, o tych przykrych nie będziemy mówić, nie o śmierci.
No bo jedno, jedną kobietę. Nie, przejechałem, za- pośpiechałem ją, zabiłem. No ona po prostu rzuciła się pod pociąg. A poza tym, no, no takie przypadki z zwierzętami to jest normalne, nie? To tam jelenie, sarny to są stworzenia, które nie zdawają sobie sprawy i wchodzą, nie? No a tak poza tym to takich szczególnych wydarzeń nie miałem, jakoś mi szczęście dopisywało.